Witam Was, kochani, bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na tag, tag o mnie, bardzo popularny na YouTube. Widziałam go u wielu dziewczyn, które oglądam. Ja zazwyczaj tagów nie robię, natomiast ten mi się bardzo podoba z tego względu, że bardzo dużo możecie się ode mnie, o mnie dowiedzieć. E, wiem, że wiele z Was już jest stałymi widzkami, od dawna śledzi mój kanał, natomiast jest też wielu nowych widzów, którzy za bardzo nie orientują się, co tam u mnie słychać. Zresztą się nie dziwię, bo u mnie wszystko szybko, dużo, chaotycznie. Em, także mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodoba. Jeszcze tylko zanim zapytacie, bo na pewno ktoś zauważy, ścięłam włosy. Dlatego, że jak mogłyście zauważyć w poprzednich filmikach, z jednej strony one były o kilka centymetrów dłuższe niż z drugiej strony. Ja miałam kiedyś cieniowane włosy, potem mi się wydawało, że te włosy były równe, nie wiem, czy one z racji tego, że kilka miesięcy nie były obcinane, natomiast były w zupełnie różnej długości, ten bok był dużo dłuższy, dłuższy od tego. Teraz obcięłam i bardzo mi się podoba, włosy się praktycznie same układają dzisiaj, tylko włosy wysuszone wyglądają tak, jak wyglądają, czyli, czyli myślę, że całkiem, całkiem okej. Teraz będę włosy zapuszczać, tak jak miałam to w planach wcześniej. Jak widzicie, teraz mam włosy wszystkie równe. Grzywka jedynie tylko trochę pocieniowana, ja nie chciałam mieć takiej grzywki jakiejś mocno stopniowanej. I teraz będę zapuszczała włosy, moja długość docelowa, bo chciałabym dotąd, więc około, myślę, ponad dziesięć centymetrów. Ale zaczynajmy już teraz, tak, bo pytań jest naprawdę dużo. Jeszcze tylko proszę Was, napiszcie mi, czy to ustawienie jest lepsze, czy tamte, które, tamto, które było w rogu. Dzisiaj z racji tego, że jest wcześniej, korzystam ze światła naturalnego i mi się wydaje, że tak jest najlepiej, ale oczywiście to pytanie kieruję do Was. Zaczynajmy mm, od tagu. Pytanie pierwsze, jak masz na imię? Mam na imię Basia. Drugie pytanie, kiedy masz urodziny? Mam urodziny szesnastego sierpnia, urodziłam się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, więc mam dwadzieścia dwa lata, rocznikowo dwadzieścia trzy. Co studiujesz i jaka była Twoja wymarzona praca w dzieciństwie? E, skończyłam studia em, na poziomie licencjatu w, w Poznaniu, na, na Uniwersytecie Ekonomicznym. Studiowałam zarządzanie na specjalności handel i marketing. E, teraz studiuję na Uniwersytecie Warszawskim, również ten sam kierunek, z tym, że specjalność marketing. E, moja wymarzona praca w dzieciństwie, chciałam być od zawsze tancerką e, i chirurgiem plastycznym. Jeżeli chodzi o tancerkę, to jak najbardziej się udało przez e, dwanaście, przez dwanaście lat ponad tańczyłam. E, oczywiście e, tą dużą przygodę bardzo, bardzo dobrze wspominam. Uwielbiałam zespół, e, z którym tańczyłam. Jeździliśmy e, co chwilę na jakieś, e, na jakieś e, konkursy. Było naprawdę fajnie, mam pełno medali i super ten okres wspominam. Potem jak skończyłam tańc, tańczyć taniec nowoczesny, czyli ten dyskotekowy, do którego no, teraz podchodzę tak z uśmiechem, bo w wieku dwudziestu dwóch lat już bym na pewno nie zdecydowała się na taniec nowoczesny czy taniec dyskotekowy. Natomiast później trenowałam taniec towarzyski, do którego z chęcią bym wróciła, ale niestety nie mam obecnie partnera. A jeżeli chodzi o chirurga plastycznego, zawsze chciałam być chirurgiem plastycznym, ale potem stwierdziłam, że to jednak nie, nie dla mnie, bo jeżeli ktoś się za bardzo nie przepada za bebechami i widokiem krwi, to, to mi się wydaje, że raczej ta, ta praca nie byłaby dla mnie i Tak teraz z takim uśmieszkiem myślę o moich ewentualnych pacjentach, że mieliby po prostu <laughs> przerąbane. Czwarte pytanie. Czy masz chłopaka, dziewczynę? Tak, zdecydowanie mam chłopaka. E, jakiej muzyki słuchasz? No tutaj nie ma się co oszukiwać, ja nie mam zbyt wysublimowanego gustu muzycznego. Ja słucham, słucham praktycznie każdej muzyki. E, lubię pop, no, lubię R and B, praktycznie taka muzyka, którą, którą możemy posłuchać w radiu, w M T V. Wiem, że wiele z Was tutaj pewnie stwierdzi, że to jest jakaś muzyka ogłupiająca, typowo komercyjna, no ale taka, taka mi pasuje, więc tutaj nie będę, wiecie, nie będę opowiadać, że słucham czegoś, czego nie słucham. Em, czy pracujesz? Tak, pracuję. Myślę, że większość Was wie gdzie, natomiast yy, szukam innej pracy. Ym, czego szukasz w drugiej osobie? Jeżeli chodzi o partnera, to to, czego szukałam, znalazłam. Yy, I to tyle, po prostu szukam, tak jak każdy z nas, miłości, akceptacji, chcę być kochana i to mam, więc jestem bardzo z tego powodu szczęśliwa. Jeżeli chodzi o przyjaciół, mam ich niewielu, ale bardzo dobrych i szukam w nich oddania, szczerości, akceptacji, wszystkiego, wszystkiego praktycznie, no, samych najlepszych cech. Wiadomo, że zawsze tak się nie uda, żeby znaleźć kogoś, kto nie ma wad, bo wszyscy mamy wady, natomiast to, co, czego szukałam w tej kwestii, również znalazłam. Do kogo się zwracasz, gdy jest ci smutno? Ja jestem taką osobą, że nie zwracam się do nikogo. Wiem, że mojego chłopaka strasznie to denerwuje, bo jak ja mam jakiś problem, to ja nikomu nie powiem, co mi jest. Choćby mnie ktoś miał, nie wiem, zabić, torturować, to ja nie powiem, o co chodzi. Jestem taką osobą, że sama muszę sobie poradzić w głowie z tym problemem, jaki, jaki miałam, bądź yy, mam. I w ogóle nie ma opcji, żebym powiedziała. Czasami coś tam próbuję się zwierzać, ale wychodzi to naprawdę komicznie, więc ja wolę po prostu dusić sobie, sobie sama poradzić i później ewentualnie coś powiedzieć. Ulubione jedzenie. O jejku, tutaj ten filmik mógłby trwać z tego powodu z czterdzieści minut, dlatego że ja kocham jeść, po prostu kocham jeść, ale też uwielbiam ćwiczyć, żeby nie było, że dupa rośnie, dupa rośnie, bo nie rośnie. Uwielbiam chińskie, greckie, włoskie, tajskie, polskie jedzenie, w ogóle uwielbiam gotować i o Jezu, tutaj mogłam gadać godzinami. Oczywiście lubię też fast food, no tutaj nie mogę się nie przyznać, natomiast częstotliwość jedzenia fast foodu u mnie w ostatnich miesiącach i latach ogólnie bardzo, bardzo zmalała, z czego się bardzo cieszę. Ulubiona część garderoby, myślę, że tutaj nikogo z Was nie zdziwi, że, że są to szpilki. Najlepiej takie dwanaście centymetrów, to jest dla mnie taka długość, wysokość obcasa, która jest uniwersalna, piękna i ja tutaj mogę również godzinami <laughs> gadać. Ulubione miejsce, moim naj-, najnowszym ulubionym miejscem jest yy, nasze mieszkanie. Znaczy nasze, my to mieszkanie wynajmujemy, to nie jest nasze mieszkanie. Natomiast jest yy, pięknie urządzone, jest tak, tak jak powinno być w domu, jest przytulnie, jest naprawdę fantastycznie. Eee, I to jest właściwie moje takie najnowsze ulubione miejsce. Z wielkim sentymentem też yy, myślę o Karwi, yy, do której jeżdżę już od x lat, naprawdę od bardzo, bardzo długiego czasu. Co roku jestem tam w wakacje, chociażby na dwa czy trzy dni, tak jak było w tym roku, ale to już wystarczy, po prostu Karwię uwielbiam, piękna plaża i w ogóle jest fantastycznie.
Ktoś jeździ samochodem z jakąś reklamą, ale mam nadzieję, że nie słyszycie. I ostatnie miejsce, o którym oczywiście myślę z sentymentem, jest to Kołobrzeg. No, uwielbiam Kołobrzeg. Ogólnie uwielbiam Kołobrzeg. E, czy masz... Oj, ominęłyśmy jedno pytanie. Wymsknęło mi się pytanie jedenaście, jedenaste, czy masz zwierzątko? Mam mopsa, najpiękniejszego psa na świecie. Wiem, że każdy właściciel mówi o swoim psie, że jest najpiękniejszy, ale po prostu on jest tak brzydki, że aż piękny. Jest po prostu genialny, kocham go nad życie. Yy, mops ma, Max ma dziesięć lat i jest takim małym, śmierdzącym grubaskiem. Zostały mu cztery zęby. Yy, ogólnie przez to, że nie ma tutaj zębów, wypada mu język, więc wygląda mniej więcej tak, ale jest po prostu, jest po prostu genialny, piękny, przystojny, kocham go nad życie, naprawdę. Pytanie trzynaste. Czy masz, czy masz drugie imię? Tak, mam drugie imię. Mm, jestem Barbara Maria. Maria po babci ze strony taty. Na trzecie imię jeszcze wzięłam sobie Blanka, dlatego że jak miałam bierzmowanie, to był pierwszy chyba, wydaje mi się, że to była pierwsza, pierwsze odcinki Tańca z Gwiazdami i tam tańczyła Blanka Winiarska. Ale nadal tego imienia nie żałuję, Blanka mi się bardzo podoba. Ulubiony przedmiot w szkole. No obecnie tutaj y, moimi przedmiotami nie będę Was zanudzać, natomiast y, w szkole podstawowej, czy w gimnazjum, czy liceum moim ulubionym przedmiotem był W F, e, dlatego że to najprostszy przedmiot, sprawa oczywista. E, uwielbiam angielski i matematykę. Mm, ulubiony napój? Zdecydowanie woda mineralna i cola light, która również jej spożycie w moim organizmie, znaczy przyjmowanie do mojego organizmu zdecydowanie spadło, natomiast raz na jakiś czas cola light nie jest zła. Jaka jest Twoja ulubiona piosenka w tym momencie? Zdecydowanie jest to piosenka Beneath You're Beautiful. Będziecie miały link na dole, po prostu kocham tą piosenkę i dla mnie jest piękna i taka bardzo na- nastrajająca. Jakie imiona nadałabyś dzieciom? Dzieciom na razie chyba się nad tym nie zastanawiam, gdyż nie mam potrzeby, natomiast będzie potrzeba, będę myśleć. Na razie nie mam pojęcia. Natomiast nie chciałabym nadać moim dzieciom takich imion, że byłyby jakieś strasznie udziwnione, bo polskie nazwisko z jakimś takim obcojęzycznym imieniem brzmi co najmniej dziwnie. E, dlatego raczej to będzie takie, powiedziałabym, typowe imię. Nie będzie to żadna jakaś tam, wiecie, dziwna y, księżniczka z brazylijskiej telenoweli. Na pewno nie. Czy uprawiasz jakieś sporty? Pytanie osiemnaste. Tak, y, chodzę na siłownię. E, tam uprawiam, uprawiam, tam y, robię generalnie głównie cardio, czyli biegam bardzo dużo na bieżni. Zdarza się też, że na rowerku, natomiast na rowerku raczej rzadziej. Na stoper, na steperze, na łyżwiarzu. Jeżeli chodzi o bieżnię, to tak zazwyczaj osiem do dziesięciu kilometrów. W takim tempie nie za szybkim, mniej więcej osiem, dziewięć, dziesięć kilometrów na godzinę.
Także ten trening zajmuje mi właśnie godzinę, czy niecałą godzinę, różnie to bywa. A potem robię trening obwodowy i oprócz tego jeszcze chodzę na basen. Uwielbiam pływać, po prostu mogłam pływa-, mogłabym pływać cały dzień, uwielbiam pływać, naprawdę. dziewiętnaste. Ulubiona książka. Tutaj nie będę Wam mówić, gdyż ostatnio, znaczy ostatnio, kilka miesięcy temu nagrałam filmik o ulubionych książkach, więc jeżeli będziecie zainteresowani, to zapraszam Was do tego filmiku. Nadal jestem wielką fanką Harlana Cobena. Ulubiony kolor, oj, zdecydowanie. Tutaj bym mogła powiedzieć czerń z domieszką złota, bądź właśnie takiego burgundu, jakiegoś fioletu, po prostu uwielbiam te trzy kolory, jest dla mnie ostatnio są fenomenalne. Ulubione zwierzątko, no to mops, tutaj nie ma, to w ogóle bez dwóch zdań, bez dwóch zdań mops. Ulubione perfumy, um, tak jak Wam mówiłam w ulubieńcach dwa tysiące dwunastego roku, y, ulubione perfumy to Moschino Glamour, dla mnie najpiękniejszy zapach y, i przez, myślę, długie miesiące, bądź nawet długie lata, na razie będzie moim faworytem. Ulubione święto, no moje urodziny tutaj, <laughs> no nie, nie oszukujmy się, moje urodziny, myślę, że tutaj większość osób tak, tak odpowiada, chociaż yy, nie wiem czemu, nic takiego szczególnego w mojej urodziny się nie dzieje, ale zawsze fajnie wiedzieć, że udało się być o rok starszą. Czy skończyłaś liceum? Pytanie dwadzieścia cztery. Tak, skończyłam liceum, liceum w Bydgoszczy, pierwsze liceum ogólnokształcące e, i skoń- byłam na profilu e, z rozszerzoną matematyką, geografią i angielskim. Czy kiedykolwiek byłaś za granicą? Ile razy? Tak, byłam za, za granicą. Ile razy to nie wiem, myślę, że to nie jest jakieś super istotne. E, Natomiast była to głównie Europa, Anglia, Francja, Niemcy, Słowacja, Czechy. Bardzo bym chciała popłynąć do Szwecji. Mam nadzieję, że w tym roku y, uda mi się to zrealizować. W Szwecji nigdy nie byłam, a jestem bardzo ciekawa e, krajobrazu, ludzi, kultury. Naprawdę bardzo, bardzo jestem ciekawa i bardzo, bardzo w tym roku chcę pojechać. Natomiast z dalszych krajów y, to, nie wiem, Egipt. Y, byłam, bardzo mi się podobało, na całe szczęście klątwa faraona <laughs> mnie nie dopadła. Na trzydzieści osób w naszej grupie podejrzewam, że chyba tylko ja byłam i ewentualnie może jeszcze moja mama mogłaby się do tego zaliczyć, natomiast wszyscy po prostu srali równo. Ale nie ma się co cieszyć, bo ja ostatnio przeszłam nielitówkę, także jest jeden jeden. Mm, czy mówisz w innych językach? Tak, posługuję się językiem angielskim. Jestem totalną dupą, jeżeli chodzi o język niemiecki. Zawsze jak próbuję Wam jakieś nazwy po niemiecku przeczytać, to podejrzewam, że tutaj mm, no, możecie się trochę uśmiać, natomiast chciałabym się nauczyć języka hiszpańskiego. Czy masz rodzeństwo? Tak, mam siostrę. E, starszą, ma trzydzieści lat niedługo, więc warto by się było zastanowić nad jakimś świetnym prezentem. E, jest w ogóle najfajniejsza, najkochańsza i tutaj w ogóle bez dwóch zdań. E, jest, w ogóle uważam, że nie jesteśmy do siebie podobne ani z wyglądu, ani z charakteru, no ale wiecie, krew, błękitna krew ta sama. Ulubiony sklep, jeżeli chodzi o ym, sklep z ubraniami, jest, nie mam takiego ulubionego, ale lubię kilka sklepów. Bardzo lubię Topshop, e, River Island, e, New Look, e, Mohito, tak, jak najbardziej, jak najbardziej. Jeżeli chodzi o Jakiś ulubiony sklep obuwniczy to chyba, chyba takiego nie mam. Kiedyś uwielbiałam szpilki z Zary i praktycznie wszystkie buty, jakie miałam, to były z Zary. Podobnie było z ubraniami. Ulubiona restauracja? <laughs> Myślę, że tutaj nikogo nie zdziwi. Kto mnie zna, bądź wie coś tam o mnie, moją ulubioną restauracją jest Sowa na Mostowej i po prostu wymiatający deser, czyli lody słony karmel, które po prostu mogłabym jeść kilogramami. Czy lubisz szkołę? Tak, lubię szkołę, lubiłam, może tam poza krótkim epizodem w liceum, gdzie zawsze każdy jakiś tam y, bunt młodzieńczy musi przejść, natomiast u mnie ten bunt został, że tak powiem, stłumiony w zarodku, więc tragedii, tragedii nie było. Utubo, ulubiony youtuber. YouTuber jest w ogóle takie słowo? W sensie y, użytkownik YouTube'a, który, którego oglądam. Ja naprawdę uwielbiam wiele dziewczyn. W subskrypcji mam bodajże chyba sto trzynaście czy sto piętnaście osób, więc naprawdę oglądam wiele, wiele dziewczyn. Z zagranicy na pewno jest to Titi Sandra, studentka, którą bardzo lubię, mamy podobny gust, więc ja zawsze od niej czegoś się mogę nauczyć, czegoś się mogę dowiedzieć. Uwielbiam Annie Jaffrey, Beauty by J J, a jeżeli chodzi o polskie dziewczyny, to myślę, że tutaj Was, tutaj Was nie zaskoczę, bo oglądam prawdopodobnie te same, które oglądacie Wy. Ulubiony film? Nie mam ulubionego, nie mam ulubionego filmu, natomiast ze wstydem przyznaję się, że oglądam na wspólnej i to do tego stopnia, że poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, jeżeli jestem, mam możliwość, to naprawdę chcę oglądać o tej dwudziestej pięć, dziesięć, czy o której tam to jest. Yy, po prostu żenada, bo uważam, że wciąganie się w takie seriale yy, to jest takie no... No wiecie, no, mi się wydaje, że człowiek za bardzo nic, nic z takiego serialu yy, nie wyniesie, natomiast no przyznaję się, lubię oglądać i... No i tyle. No i nie mam tutaj za bardzo co powiedzieć na swoją obronę. Ulubiony program w telewizji. Szczerze mówiąc, yy, ostatnio uwielbiam program biznesowy Blair Mówi Biznes. Uwielbiam po prostu wszystkie analizy finansowe, po prostu mnie to tak wciąga, że szok. Natomiast jeżeli miałabym do ulubionej stacji się odnieść, to bardzo lubię T V N Style, z tym, że no wiadomo, z racji oszczędności powtórki, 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 więc praktycznie włączając kilka razy dziennie mam wrażenie, że przez cały czas jest to samo. Natomiast takiego ulubionego jakiegoś programu, do którego musiałabym koniecznie usiąść, no to, no to nie mam. Czy pytanie trzydzieste czwarte, P C czy Mac? Ja komputera Maca nie mam, bardzo bym chciała mieć, yy, ale nie jest to jakaś potrzeba, teraz nie wiem, nie będę oszczędzać i nie wiem, odkładać <laughs> sobie od ust, odejmować sobie od ust, żeby dla tego Maca uzbierać. Na razie mam inne wydatki, o których niedługo Wam, yy, niedługo Wam powiem. Yy, natomiast yy, mam starego, wdzięcznego laptopa H P, yy, z którego zawsze się wszyscy śmieją, że czemu on ma takie kropki, czy ma ospę, a po prostu ja zawsze na nim maluję paznokcie i wygląda nieco, na nieco zdezelowany. Natomiast no, jest ze mną już kilka lat, póki się nie popsuje, na pewno nie będę, na pewno nie będę go Na pewno nie będę go zmieniać, a tak to mam iPada, którego codziennie noszę ze sobą, e, dlatego że muszę mieć po prostu kontakt, e, kontakt z internetem, muszę sprawdzać różne rzeczy, więc, e, no, więc na to pytanie chyba odpowiem P C. E, Pytanie trzydzieste piąte. Jaki masz telefon? Ja w kwestii telefonów już od dawna nic nie zmieniałam, te same telefony, które miałam, te same mam. E, pokazywałam Wam je chyba rok temu, jakoś w zeszłym roku w, w filmiku Co jest w mojej torebce. Jeżeli macie, aha, jeżeli macie ochotę na aktualizację, co jest w mojej torebce, to piszcie koniecznie na dole. I ostatnie pytanie, trzydzieste szóste. Ile masz wzrostu? Wiem, że tutaj wie-, dla wielu z Was, ym, mój wzrost będzie za-, zaskoczeniem. Nie wiem dlaczego, ale większość osób, które widzi mnie na żywo, zarówno, zarówno na żywo, jak i w kamerze, myśli, że mam metr sześćdziesiąt, natomiast mam metr siedemdziesiąt, czyli jestem no, średniego wzrostu, na pewno nie jestem osobą, e, osobą niską, ale wydaje mi się, że, e, dlatego wszyscy zaniżają mój wzrost, że po prostu mam masywne nogi. Mi się wydaje, że jeżeli ktoś właśnie ma takie szczupłe, e, szczupłe nogi, długie nogi, zawsze wygląda na osobę wyższą, natomiast jeżeli ktoś ma grubsze nogi, yy, albo krótkie nogi, no to zawsze wygląda na, na osobę, na osobę niską. Natomiast ja ze swojego wzrostu jestem bardzo zadowolona, bo to jest taki wzrost, że jestem, ogólnie jestem średnia, a założę szpilki, jestem wysoka, yy, natomiast to nadal nie jestem jakaś super wysoka, więc, yy, no mi to odpowiada, natomiast, yy, myślę, że jakikolwiek wzrost macie, z takiego wzrostu się należy cieszyć, bo wzrostu się nie da zmienić, obojętnie czy macie metr pięćdziesiąt czy metr osiemdziesiąt, powinniście być z tego swojego wzrostu dumne i go podkreślać. To by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie i jeszcze chciałam Was poprosić o jedną kwestię. Yy, wiem, że mm, chciałyście, yy, kil-, kil-, kilkoro z Was, bądź myślę, że nawet więcej osób, prosiło mnie o filmik z pytaniami, gdzie mo-, będziecie mogły mi zadawać pytania, ja będę odpowiadać. Jeżeli, więc teraz, jeżeli macie jakieś pytania, na które ja nie odpowiedziałam, podejrzewam, że na pewno masa takich będzie, e, napiszcie je pod spodem, e, pod tym filmikiem. Ja na te komentarze nie będę teraz odpowiadała, tylko w przyszłym filmiku, w przyszłym tygodniu zrobię filmik z odpowiedziami, gdzie na te wszystkie pytania postaram się e, udzielić wyczerpującą i zadowalającą Was odpowiedź, więc jeżeli jest takie coś, o co chciałobyście się zapytać, to jak najbardziej. Oczywiście yy, tutaj nie muszę chyba mówić, że nie chcę, żeby to były pytania prywatne, bo na takie oczywiście no, no, no nie będę odpowiadać. Natomiast jeżeli macie coś, o co chciałybyście się zapytać, to ja z chęcią na to odpowiem. A dzisiaj serdecznie dziękuję Wam za oglądanie i pozdrawiam. Pa, pa!